Technologia w znacznym stopniu odmieniła nasze życie. Każdego dnia jesteśmy otoczeni ekranami smartfonów, tabletów i komputerów. Powiadomienia, wiadomości, ikonki aplikacji przyciągają naszą uwagę od momentu przebudzenia aż do chwili, gdy kładziemy się spać. Internet stał się integralną częścią naszej codzienności. Umożliwia dostęp do informacji z całego świata, komunikację z bliskimi, pracę zdalną, naukę i rozrywkę. Żyjemy w dynamicznym świecie cyfrowym, który oferuje nieograniczone możliwości. Warto jednak zastanowić się, jak technologia wpływa na nasze życie. Czy kontrolujemy jej obecność w naszej codzienności, czy może to ona zaczyna kontrolować nas? Istotne jest znalezienie równowagi między światem online a rzeczywistością poza ekranem. Czy potrafimy czerpać korzyści z technologii, nie tracąc kontaktu z samymi sobą i otaczającym nas światem? Uzależnienie od internetu to problem, który może dotknąć każdego, niezależnie od wieku czy profesji. Często zaczyna się niewinnie. Spędzamy coraz więcej czasu online, pragnąc, by być na bieżąco, nie przegapić ważnych informacji, utrzymać kontakt ze znajomymi. Stopniowo jednak możemy zauważyć, że coś jest nie tak. Rozważmy następujące sytuacje. Młodego chłopaka, który zamiast poświęcać czas na naukę, godzinami gra w gry online. Zarywa noce, pomija posiłki. Jego oceny ulegają pogorszeniu, a relacje z rodziną stają się napięte. Kobiety w średnim wieku, która po pracy nie znajduje czasu na spotkania z przyjaciółmi, ponieważ cały wieczór spędza na przeglądaniu mediów społecznościowych. Odczuwa samotność mimo otoczenia wirtualnymi znajomymi. Starszego mężczyzny, który zaniedbuje swoje hobby i pasje, spędzając większość dnia na czytaniu wiadomości i uczestnictwie w dyskusjach na forach internetowych. Jego stan zdrowia się pogarsza, a kontakty z bliskimi są coraz rzadsze. Uzależnienie od internetu może wkraść się w nasze życie subtelnie. Objawy są różnorodne. Zaniedbywanie obowiązków domowych czy zawodowych, rezygnacja z aktywności fizycznej, problemy ze snem, izolacja od rodziny i przyjaciół. Możemy odczuwać niepokój lub irytację przy braku dostępu do sieci, a nasze myśli ciągle krążą wokół tego, co się dzieje online. Problem ten nie dotyczy wyłącznie młodzieży czy osób pracujących w branży technologicznej. Współcześnie każdy z nas może być podatny na nadmierne korzystanie z internetu. Technologia jest wszechobecna. W pracy, w domu, w kieszeni. Łatwo przekroczyć granicę między zdrowym a szkodliwym użytkowaniem. Nadmierne korzystanie z internetu niesie poważne konsekwencje dla zdrowia fizycznego, psychicznego i społecznego.
Nasz organizm i umysł odczuwają skutki spędzania większości czasu online. Fizyczne konsekwencje obejmują chroniczne zmęczenie, problemy ze snem spowodowane zakłóceniem naturalnego rytmu dobowego przez światło emitowane przez ekrany, bóle pleców i napięcie mięśni wynikające z długotrwałego siedzenia, a także obciążenie wzroku prowadzące do jego pogorszenia. Psychiczne konsekwencje to poczucie izolacji i samotności, obniżenie nastroju, drażliwość, a nawet objawy depresji i lęku. Ciągłe porównywanie się z innymi w mediach społecznościowych może prowadzić do spadku samooceny i niezadowolenia z własnego życia. Społeczne konsekwencje obejmują pogorszenie relacji z rodziną i przyjaciółmi. Zaniedbujemy bezpośrednie kontakty, rozmowy i wspólne spędzanie czasu. Bliscy mogą czuć się ignorowani lub odsunięci na dalszy plan, co może prowadzić do konfliktów i rozpadu ważnych więzi. W sferze zawodowej i edukacyjnej nadmierna obecność online skutkuje spadkiem efektywności. Trudności z koncentracją, ciągłe rozpraszanie się powiadomieniami i chęć sprawdzania nowości w sieci wpływają na naszą produktywność. Wykonujemy zadania wolniej, popełniamy więcej błędów, co prowadzi do stresu i niezadowolenia z osiągnięć. Te negatywne skutki narastają stopniowo i często pozostają niezauważone. Ignorowanie tych sygnałów może jednak prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych i emocjonalnych. Istnieje jednak możliwość zmiany tej sytuacji. Rozpoznanie problemu to pierwszy krok w kierunku poprawy. Wprowadzenie niewielkich zmian może stopniowo polepszyć jakość naszego życia. Oto kilka strategii. Samoobserwacja. Przyjrzyjmy się swoim nawykom. Ile czasu spędzamy online? Które strony czy aplikacje pochłaniają najwięcej naszej uwagi? Ustalenie limitów czasu ekranowego. Korzystajmy z narzędzi i aplikacji pomagających kontrolować czas spędzony przed ekranem. Wyznaczenie konkretnych godzin na korzystanie z internetu sprzyja dyscyplinie. Wyłączanie powiadomień. Eliminując ciągłe powiadomienia, zyskujemy spokój i kontrolę nad tym, kiedy sprawdzamy wiadomości czy media społecznościowe. Odkładanie telefonu podczas posiłków i spotkań. Umożliwia to pełne skupienie się na rozmowie z bliskimi, cieszenie się jedzeniem i chwilą obecną. Szukaj wsparcia u bliskich. Dzieląc się obserwacjami z rodziną czy przyjaciółmi, zyskujemy nieocenione wsparcie w procesie zmiany nawyków. Konsultacja ze specjalistą. W razie trudności z samodzielnym poradzeniem sobie z uzależnieniem, warto skorzystać z pomocy psychologa czy terapeuty. Każdy z nas ma wpływ na sposób korzystania z technologii. Małe kroki w kierunku zmiany przynoszą znaczące korzyści dla zdrowia fizycznego, psychicznego i relacji z innymi. Odzyskanie równowagi między życiem online a offline pozwala czerpać pełną radość z obu tych światów. Zmiana rozpoczyna się od nas samych. Wprowadzając niewielkie modyfikacje w codziennym życiu, Możemy zyskać równowagę i radość. Poprawa jakości snu, lepsze relacje z bliskimi, więcej energii i satysfakcji z codziennych aktywności są w zasięgu ręki. Zachęcam do refleksji nad sposobem korzystania z technologii. Nie obawiajmy się szukać wsparcia u rodziny, przyjaciół czy specjalistów. Wspólnie możemy stworzyć społeczność korzystającą z technologii w sposób świadomy i zrównoważony. Wasze zdrowie, szczęście i satysfakcja z życia są najważniejsze. Warto już dziś wprowadzić drobne zmiany i obserwować pozytywny wpływ na własne życie. To od Was zależy, jaką drogę wybierzecie. Pamiętajcie, bądźcie bezpieczni w sieci.